Young Skywalker.
Siema, witam was w mojej szesnastce. Zostałem nominowany przez Hnatka, więc to będzie moja gadka. Mój kanał nie ma przyrostu, brak wyświetleń, tak po prostu. Robię tę szesnastkę w szczytnym celu dla całego personelu. Nie wymienię was z tytułu, no bo nie mam rymu. Moje słowa nie pomogą, za to pieniądze mogą. Wiem, że nie czuję rytmu, pojechałbym do Rzymu, ale nie chcę robić dymu, więc pojadę se na Krym. Mój kolega Mim często bawi się w nim, no i chuj z tym. Byłem se na rybach, wędkę rozjebałem w pyłach. Myślę nad nowym monitorem, kiedyś chciałem być aktorem. Czasem jeżdżę traktorem, ale tylko w farmingu. Latam se w Boeingu, jestem dobry w overclockingu. Czasem zagram w grę, ale częściej nie śpię. W życiu mam jedną misję, nie popaść w depresję. Moja mama lubi hortensję, masz z tym jakiś problem? Jak tak, to obleję go octem. To była właśnie moja hot 16 i dziękuję za nominację. A ja chciałbym nominować takie osoby jak Blaze, Lisowo TV, AgroKojot oraz Awalkiza. Siemanko.